Agata, co można kupić fajnego w Casablance?
No jak to co? Bilet do Rabatu.
Very nice. Robi się grillowane mięsko. Chops, lamb chops, sausages, tangia. Tangia.
Jest Tangia.
That's our tangia.
Tangia.
Okej. Tylko połowa. Skrytożerczym zjadaczom kiełbasek mówimy nie. Te kiełbaski są naprawdę smaczne. Przynajmniej mnie bardzo smakują.
Zapraszam na drugą część naszego krótkiego pobytu w Maroku. Tym razem wybierzemy się do Casablanki, Rabatu i na koniec wrócimy na chwilę do Marakeszu. Jak widzieliście na wstępie, będzie też trochę lokalnego jedzenia.
Wymeldowaliśmy się z hotelu i idziemy teraz na dworzec autobusowy, yy, pociągowy. Plan był taki, żeby iść pieszo, ale jest pięćdziesiąt minut. Trochę późno się zebraliśmy po śniadaniu, więc chyba złapiemy jakiegoś tuk-tuka albo coś. Zobaczymy, jakie będą ceny. Mam nadzieję, że nas nie zabiją. A tutaj mamy sklep zamknięty, jakbyście nie wiedzieli. Patrzcie, jak to wygląda. Drzwi i lodówka. I tyle. I cały sklep. Ludzie dopiero budzą się do życia. Jeszcze w miarę cisza i spokój na ulicy. To nie jest źle.
A.
Z wujkiem Goglem złapaliśmy autobus w pobliże dworca. dwadzieścia minut jazdy, osiem e, dirma płatności, także za oboje, także no, czego więcej chcieć.
Za oboje.
Po wyjściu z autobusu taki ładny budyneczek. Wujek Google powiedział, że to jest Teatr Królewski.
Tak.
Dworzec kolejowy też jest ładny. Zaraz kawka, pójdziemy na kawkę najpierw, bo mamy już dużo czasu. Agata kupiła sobie kawę w Starbucksie i patrzcie, jaka jest rozrzutna, trzydzieści trzy mady. Po prostu dirmy marokańskie, przepraszam, nie mady. A tutaj mamy przykład biletu, który kupiliśmy online w aplikacji, która słabo działa, wam powiem. dziewiętnasty na dziesiątą pięćdziesiąt z Marakeszu do Casa Voyagure, Voyag, Voyag, Casa Voyageurs, bodajże tak. Jesteśmy już w pociągu, bez większych przygód, poza tym, że bilet na ostatnią chwilę, który kupiony. E, także tak. Pociąg jest docelowo do Fes. Jedzie przez Casablankę. Jesteśmy w ostatnim wagonie. Burżujstwo. Burżujstwo w pierwszej klasie.
Pierwsza klasa.
No standard taki w sumie polski, tak.
Polski z lat dziewięćdziesiątych, kurczę, już dawno nie siedziałam w polskim pociągu, teraz już trochę lepiej wyglądają.
No może trochę lepsze teraz są pewnie, dawno też nie jechałem. No ale tutaj będzie fajnie, bo z tyłu będzie można sobie zobaczyć, jak jedziemy ciu ciu ciu. Dwie i pół godziny, kibelek. No to kibelek taki faktycznie standard. Wylotem bezpośrednio na tory. Zżarły mnie robaki w nocy jakieś w łóżku. Także hotelu nie polecamy.
No to ruszamy. Rozpadało się, jak widzicie.
الرباط أكدال، الرباط المدينة، سلا، سلا تبريكت، القنيطرة.
Welcome to Casablanca. Jesteśmy w Casablance. Wszyscy wyubierani. Nawet my. Agata zarzuciła sweter i spodnie. Ja w spodenkach, ale w koszuli długiej. W Marakeszu były takie brązowe, żółtawe, taki piasek w kolorze piasku z taksówki, a tutaj mamy czerwone. A tutaj mamy czerwone. Powiem wam, Casablanca nie urywa.
Na razie.
Na razie jest po prostu albo syf kiła i mogiła, albo same wieżowce. No ale zmierzamy do starówki. Chyba. Mamy nadzieję, że będzie coś fajniejszego niż to. Bo na razie to słabo wam powiem. Casablanca jest zbyt nowoczesna jak dla nas. Agata odpina sobie spodnie, bo jest upał jak dla nas. A Marokańczycy, tak, lokalci Marokańczycy chodzą w puchówkach, w płaszczach.
Lokalesi chodzą w puchówkach.
Drugi rękaw, drugie spodnie. Casablanca dalej się buduje. W filmach taka Casablanca była taka piękna przecież. Powiem tak, będąc w Maroku, nawet jak macie zielone, to nie upoważnia was do pierwszeństwa na przejściu dla pieszych, bo kierowcy robią i tak co chcą. A tutaj mamy jakie piękne kwiatki. Nie, jakiś hotel.
Ale fajnie, słuchajcie, fajnie.
Park de la Licabrada. No nie, nie. Lokal i tak niedostępny. Wygląda fajnie z daleka. Można sobie popatrzeć przez kraty.
Ja wiem, brama otwarta.
Gdzie otwarta. Herbatka w stylowym pokrowczyku. Kaweczka z takim widokiem na katedrę, która jest zamknięta.
I pyk. trzydzieści siedem nie nasze. No Casablanca B, <laughs> że tak powiem. Jeśli komuś się podobają blokowiska i aglomeracje, no to myślę, że Casablanca mu się spodoba. Ale jeśli ktoś preferuje klimat Marakeszu, nawet niech tutaj nie przyjeżdża. Agata, co można kupić fajnego w Casablance?
No jak to co? Bilet do Rabatu. Wartało iść.
No dobra, to jedna fajna atrakcja, która jest w Casablance.
Ja tam idę.
Wiedziałem, że czuję gdzieś grilla. Proszę bardzo. Robi się. Zamówiliśmy rybę z warzywami sauté. Filet rybny. Wygląda sympatycznie. Do tego jakiś tam chlebek, oliwki. Co to, ziemniaki czy mąka?
Mhm. Ziemniaki.
No, także zajadamy. Co prawda cenowo wyjdzie nas pewnie drogo.
Około czterysta.
Cztery stówy. Ale było bardzo dobre. Ryba naprawdę wyśmienita. Tak jak robi moja żoneczka. Taka pyszna. Witamy o poranku w pięknej Casablance. I co robimy? Jedziemy do Rabatu.
Uciekamy.
Jest tak pięknie, że aż nie do wiary.
Że aż nie było szkoda kasy na bilety.
No nie. W oczekiwaniu na pociąg. Rano już zrobiłem rundkę na dworzec, kupiłem bilety do Rabatu w jedną stronę. Pierwsza klasa siedemdziesiąt dirham za osobę. Także nie jest źle. A przy okazji kupiłem od razu bilety powrotne do Marakeszu na jutro. dwieście piętnaście dirhamów za osobę, pierwsza klasa. Różnica była dosłownie tam parę, parę madów, jak to my mówimy, na ichniejszą walutę, więc stwierdziliśmy, że nie ma co.
محطة الرباط مدينة.
Nie, prace nie są przerywane.
No i dobra, jesteśmy w Rabacie pod Mediną. Wysiedliśmy na drugiej stacji w Rabacie, bo zapytałem konduktora, która jest bliższa. Powiedział, że ta. Więc jechaliśmy jednym przystanek na gapę, że tak powiem. No Rabat jest jakoś tak bardziej przyjemniejszy. Nie wiem, czy to nasze nastawienie, czy faktycznie tak jest. Przy okazji, już jak byliśmy na stacji, kupiliśmy bilety powrotne w tej samej cenie, pierwsza klasa. Piękna katedra. Jest jaka pusta droga. Jest aż dziwne, jaka pusta droga. W Rabacie też macie tramwaje, jakby ktoś chciał się poruszać po mieście. My dzisiaj przeważnie będziemy raczej chodzić pieszką. W Maroku są już gotowi do świąt. Ozdoby świąteczne już wiszą. Strażnik na koniu.
Co?
Strażnik na koniu. Strażnicy właściwie. To jest bardzo turystyczna miejscówka, jak widzicie. Autokary podjeżdżają. Tamta druga część jest bardzo piękna. No pięknie to wygląda. Widzicie to?
Budowę wieży, będącej symbolem miasta, rozpoczęto w tysiąc sto dziewięćdziesiątym piątym roku. Minaret w Rabacie powinien mieć osiemdziesiąt metrów wysokości, ale nigdy nie został skończony. Wieża została wybudowana na planie kwadratu, uchodzić za wzór formy marokańskich minaretów. Mauzoleum Mahomeda piątego jest miejscem spoczynku zmarłego sułtana Mohomeda piątego i jego dwóch synów Hasana drugiego i Mulaja Abdullaha.
Aga dzisiaj zachciała selfiaczków. To chodź na drzwi.
Tu chodź, o to chodź.
No piękne, nie? Bardzo przyjemne miejsce. Agata.
Oglądam nasze głupie zdjęcia. Tak, bardzo fajnie.
No, ta jest ładna. Tutaj fontanniczka. Piękna.
Jedna atrakcja w Rabacie jest dużo lepsza niż wszystkie atrakcje w Casablance. Zaszliśmy na jedzenie w Rabacie. Od razu wie...
Mięso mielone, filet z kurczaka.
Mhm. No ja bym wziął właśnie ten mix grill X X X, ale na bułę byśmy zjedli, nie?
Dobra, to weź. Tak.
Jakąś sałatkę i ten.
Tak.
Jesteśmy w restauracji w Rabacie. Wjechały od razu przystawki oliwki, bardzo pysznie wyglądające. No i planujemy wziąć... Gdzie to jest? Salatas Platas. Zgubiłem grills. Mix Grill X X L za dziewięćdziesiąt osiem dirham. Czyli będzie coś podobnego jak na markecie. To znamy, to z francuskiego wszystko musieliśmy <laughs> powiedzmy tłumaczyć. Tego akurat nie trzeba było, ale domyśliliśmy się. Zakładamy, mamy nadzieję przynajmniej, że to tak będzie. Ja na razie jem chleb z sałatą. Poczekamy na grillu.
A kotu oddajemy tuńczyka.
Taka bieda. No dobra, to mamy wyżereczkę.
No.
Szaszłyki. To to nie wiem, chyba pasta pomidorowa jakaś jest, albo z jakiejś aubergina. Ryż, fryty.
Mikrofon.
I koteczek czekający. Tylko połowa. Skrytożerczym zjadaczom kiełbasek mówimy nie. Te kiełbaski są naprawdę smaczne. Przynajmniej mnie bardzo smakują. Tutaj mamy szaszłyka. To nie wiem co to jest, ale też ciekawe. W konsystencji tu gdzie ta oliwka jedna kalamata leży. Tam jakaś cebulka w sosie pomidorowym jakimś takim. No, sympatyczne, sympatyczne. Chodzi na to, że tu jest jakaś sieciówka w Rabacie. Mają kilka lokali w różnych miejscach. Także no warto, warto. Jeszcze nie wiem ile zapłacimy, ale, ale było smacznie. W Rabacie jest bardzo dużo murali. Jak widzicie, to jeden tylko z nich przykład i to dosyć potężny. Jak się podobają wam moje nowe Ray-Bany? Za pięć funtów, czyli jakieś trzydzieści złotych. Zapomniałem swoich okularów, więc już od paru dni chodzę i mrużę oczy. A plan jest niedługo, żeby jechać na pustynię, więc okulary będą potrzebne. Piękne drzwi. Dużo takich pięknych akcentów tutaj jest. Chodź podjedziemy pod ten pierwszy ten, pod te drzwi. Chociaż jedne. Co ty mi robisz, czy co? Tu mówiłem. Chodź tu.
Ale to też mi się tu podoba.
Ale zobacz to, jak ci się podoba.
No też cudne. A tu nasrane.
To musimy być względnie bezpiecznie.
Jest i morze.
Ciebie się podoba?
Dla mnie się podoba. Zeszliśmy sobie w dół z głównego szlaku turystycznego. Tam też jest całkiem przyjemnie, wam powiem. O, i wyjście za mury. Można sobie skarpety uprać i wysuszyć.
Wybieraj.
Nie, nie, chodźmy, wejdźmy tam do środka. Są kibelki. Ale to jakie drzwi piękne. Tuż obok tych pięknych uliczek, właściwie w tych pięknych uliczkach znajduje się taka kafejka. Siada się przy stolikach i przychodzi jakiś pan z obsługi i proponuje herbatę albo kawkę. No i sobie można wypić marokańską miętową herbatę, która jest bardzo słodka. Taki trochę ulepek, no ale sympatycznie. dziesięć madów, <laughs> jak to mówimy, dziesięć dirmów, dziesięć dirham za szklaneczkę. Piękne ogrody tuż obok. Pomarańcze, zielono. Kupiłem ciastko i idziemy. Mam osę na głowie? Jemy marokańskie ciastko. Za sześć.
Tylko jedno sobie wziąłeś?
Tak, za sześć dirhem.
Jakieś kakaowe, czekoladowe.
Czekoladowe. Jest okej.
I jak?
Miękki biszkopt, fajnie.
Wbrew pozorom nie za słodkie.
Tak?
Znaczy fajnie takie słodkie, ale nie za mocne. Mniej słodkie niż herbata. <laughs> No. Dobra.
Ja wam już zaoszczędzę i wyłączę, bo on będzie cały czas już do końca tego nagrania. Mm, dobre, mm, dobre, łyk, łyk, ciam, ciam, łyk, dobre. Kończysz mieć codziennie dwadzieścia tysięcy kroków.
Big City Life. Ja mówiłem, że po angielsku krzyczały, to raz, bo nie zrozumiem. Jesteśmy w marokańskim fast foodzie. Zamówienie numer trzynaście. Dwie duże porcje kurczaków. Eee, także myślę, że będzie, będzie wesoło. dwieście, dwieście madów. <laughs> Madów. Watów, jak to gadał. Dirhamów marokańskich. Eee, sieciówka nazywa się, znaczy chyba sieciówka Coqueletto, e, bo jesteśmy w domu handlowym, więc zakładam, że, że to jest jakaś sieciówka.
W galerii handlowej, tak.
W galerii handlowej, przepraszam, bo jest, jest też McDonald's, Burger King i inne dziadostwo. No i mamy oto taki fast foodzik w postaci... Agata mówi, że to cały kurczak.
Całe, patrz, są skrzydełka.
No to musi być jakiś malutki kurczak. No, jest co jest. Ale jest ryż, jest y, sałatka, surówka, nie wiem w sumie, parzo, parzone, są parzone warzywa, ziemniaki, te...
Zdrowy fast food.
Tak, zdrowy fast food, no to zajadamy.
Bardzo smaczne.
Ryżyk wyjedzony, ziemniaki ja wyjadłem, kurczaka trochę zostało je na jutro, a u mnie nic. Nic nie zostało. Fast food tego typu przypomina mi trochę Filipiny, gdzie zachodzisz do Jollibee i zamawiasz grillowanego kurczaka i dostajesz dużą porcję mięsa i ryżu i zajadasz ze smakiem. Kończymy swoją przygodę z Casablanką. Jesteśmy rozczarowani, krótko mówiąc. I nie polecamy tego miejsca, chyba że lubicie zgiełk wielkomiejskiego miasta. Witamy ponownie w Marakeszu. Idziemy do wyjścia na zewnątrz, jest upał, mimo że koniec listopada.
Agata wybrzydza, do takiego pięknego lokalu ją zabrałem. Patrzcie, jak pięknie. Agata myje widelec kolą.
No bo podają widelce, położą je przed tobą, a potem jeszcze przesta- przyjdzie i je pomaca i przestawi je pięć razy przed tobą.
I
I
no tutaj mamy tangia z bifa. Także zajadamy, widzimy ziemniaczki, czeka ala cukinie, marchewka, pomidory. Wszystko w sosie gorące. Pod warstwą ziemniaków i innych warzyw możecie zobaczyć tutaj kawałki mięsa. O, rozwaliło się. Niedużo tego mięsa jest. No ale no faktycznie bardzo mało <laughs> tego mięsa jest. Ale już próbowałem, mięciutkie, fajnie rozpływa się. Dla mnie smakuje.
jeszcze nie wiem.
Agata.
Smaczne.
Dobre, nie? Tak. Od razu ostrzegamy. Za dużo mięsa to tu nie ma. Były cztery nieduże kawałki. Także mamy nadzieję, że dopchamy się ziemniakami i chlebem. Kupiliśmy u pana lokalnego, który wyrabia różne rzeczy sam. Taką rękę Fatimi i taką trochę większą, dwie za sto pięćdziesiąt. Także jeśli można sobie kupić jakieś koraliki i inne rzeczy. Nawet wielbłąda, jakby ktoś chciał. O, taki wielbłąd. Co ci też się podoba?
Nie, tak, no podoba mi się, bo ładne jest, ale nie, to nie wszystko, co mi się podoba, muszę kupić.
Tam jakieś bardziej hotelowe miejsce. Tutaj mamy nasz riad. Tam jakieś ruiny. Albo budowa. Ciężko określić, co to jest, bo tutaj nawet może ktoś tam mieszkać. No i tam mamy zielone daszki straganów. Coś mówiła, że jest cicho i spokojnie?
Cicho i spokojnie dzisiaj jest.
Very nice. Robi się grillowane mięsko. Chops, lamb chops, sausages, tangia. Tangia.
Jest Tangia.
That's our tangia.
Tangia.
Okej. Mieliśmy iść do restauracji, ale stwierdziliśmy, że wrócimy do tego samego miejsca. Jak to często mawiamy, że dwa razy nie chcemy wracać do tego samego miejsca. No i Agata narzeka, że yy, bakłażany są zimne. Już niech nie... No są, ale... No ale dobra. Oliwki też są zimne. Przy okazji jedzenia można sobie kupić biżuterię, koszulkę, co chcecie, bo... Popiół, popiół, się nie bój. To nie wąglik.
Tangia przyjechała. Taka trochę oszukana, ale
طنجية.
Tangia, Tangia.
مع ستة العشية. Oh my God.
O, malutka.
Yeah, nice. Delicious.
Thank you.
Thank you.
No takie pół garnka to było, nie? Ale będzie okej. A, gorąco.
Gorąco.
Gorąco. Pojedliśmy. Było ok. Teraz wracamy do hotelu się spakować. No i rano ruszamy na Saharę. Opuszczamy nasz piękny lokal. Po cichu. Jeszcze wszyscy śpią. Jest siódma dziesięć. Kilka minut spaceru do punktu zbiórki. Skąd jedziemy na Saharę? No, przejście zamknięte. Tutaj jest przejście, ale wszyscy jeszcze śpią. No, trzeba iść głównej drogi. Czekaj, w którą stronę był chyba w to?
Fajne takie słońce na górze.
No. Zakociska.
Z tym karteczki, Jezus. Z tym karteczką. No jaka rodzinka kochana.
Chodź, chodź. Placu o poranku jeszcze cisza i spokój. Niewielki ruch. Chwilę po siódmej, jeszcze ciemno. Idziemy pod budynek poczty.
Oni lubią spać.